Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Dzień dobry, siemano, witam Was w dylematach przed kolejką numer osiem. Jesteśmy już po przerwie na repy i w sumie wygląda na to, że jest stosunkowo spokojnie. Nie powiedziałbym, że mamy jakieś, nie wiem, żadnych zmartwień, ale w sumie samych zmartwień na pewno też nie mamy. Więc witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Jeśli lubicie moje materiały, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam też na odcinek, który nagrywałem z Adamem w środę. Tam była taka szersza analiza czy zawodników premium, czy sytuacji Trenta, Lucho Diaza, Fodena i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj tak pójdziemy w skrócie, nie powiem, że po łebkach, bo byłoby to złe określenie, ale myślę, że to będzie taki krótszy odcinek na dwadzieścia minut, bo jak już powiedziałem, za dużo takich problemów głównych, jeśli chodzi o nasze składy, nie mamy. Jeśli chodzi o mój skład, to tutaj problemów na pewno nie było w poprzedniej kolejce, ponieważ była to najlepsza kolejka w tym sezonie G W Rank czterysta osiemnaście tysięcy, sześćdziesiąt dziewięć punktów, a to tylko i wyłącznie ze względu na to, że pewien gagatek z Arsenalu dostał opaskę, czyli Bukayo Saka zdobył trzydzieści dwa punkty. Kto był na Deadline Live, ten wie, jaki był proces, de- proces decyzyjny dotyczący właśnie opaski na Bukayo, ale najważniejsze, że się udało. Od początku kusiło mnie. Kusiło mnie, ale dwie minuty przed zakręciłem kołem, wyszło na Bukayo i naprawdę się z tego cieszę. Myślę, że to był taki dobry moment, żeby wykorzystać ewentualną różnicę. W tym tygodniu na razie nie widzę, nie widzę takiego gracza, który ewentualnie mógłby wykorzystać to, że gdzieś tam ta, ta dyspozycja City nie jest najlepsza, gdy nie ma Rodrigo. No i też mają najłatwiejsze spotkanie, więc raczej świrowania w tym tygodniu nie będzie, ale na Deadline Live oczywiście zapraszam. Przejdźmy zatem do kontuzji, skoro o moim składzie kilka słów powiedzieliśmy, powiem jeszcze na koniec, jakie mam plany, co zrobię ewentualnie z Lucho Diazem, co z Semenyo i tak dalej. Także przechodzimy do tych rzeczonych kontuzji. Tutaj znowu ponownie kilka słów o Bukayo Sace. Go nie było na zdjęciach z treningów, ale Lee Carsley powiedział po tym meczu, gdy zszedł z urazem, znaczy gdy pojawił się ten uraz, że Bukayo byłby bliski nawet zagrania w tym drugim spotkaniu, ale byłoby to bardzo niesprawiedliwe, żeby ryzykować i że spodziewa się, że ogólnie będzie dobrze. Czyli to brzmi tak, jak, jakby to była taka kontuzja reprezentacyjna, o którą poprosił Arteciusz legendarny, ale ten, co nagotował gdzieś tam w, w, na treningach, żeby ukryć to, że nie ma Bukayo Saki, to jest coś niesamowitego, bo to, że nie ma go na zdjęciach z treningów, to jest tam już normalna szkoła jazdy, ale jeszcze Declan Rice w ogóle grał z numerem numer siedem, czyli w sensie miał taki plastron z, z numerem siedem, więc naprawdę Mikel Arteta już przechodzi różne przestrzenie trollowania i słynnych mind games. Ostatnio mind games były przed meczem z Leicester, teraz są przed meczem z Bournemouth, także no jest wysoko. Generalnie na, tych, na tych zdjęciach z treningów też nie było Havertza, White'a, Timbera, Tomiyasu, Ziny i Martinellego, czyli tak naprawdę wszystkich graczy, którzy są potencjalnie zamieszani w jakieś urazy. Mi się wydaje, że będzie w porządku, jeśli chodzi o takie główne opcje, czyli właśnie Havertz i Saka. No z Saką no, nie mam raczej w głowie takiej myśli, że miałby nie zagrać w tej kolejce, więc raczej nie rozważam. Jeśli będą jakieś wycieki, to ewentualnie dowiemy się podczas Deadline Live. Co do Lucho Diaza, to on swój mecz grał we wtorek o dziewiątej trzydzieści.
Także wydaje się, że będzie z nim wszystko w porządku, nie będzie potrzebował dodatkowego odpoczynku czy, czy coś w tym stylu, ponieważ z Chelsea grają w niedzielę o, o siedemnastej trzydzieści, także po prostu mamy, mamy duży okres, żeby sobie po prostu ten gracz odpoczął, czy w spokoju przeżył barierę czasową. Też jeśli chodzi o odpoczynek w lidze, to miał go ostatnio, także nie ma przeciwwskazań, żeby nie wyszedł w pierwszej jedenastce na mecz z Chelsea. Na pewno nie wyjdzie za to João Pedro, tutaj wciąż jest kontuzja, ale wraca za to Van Hecke. I co do Evertonu, to Branthwaite i Mykolenko wracają. W sensie Mykolenko raczej na pewno zagra w pierwszym składzie, Branthwaite w sumie ręki bym sobie nie dał uciąć, ale raczej tak. Niedługo też wróci Patterson, na razie gdzieś tam gra sobie z drugą drużyną. Musi oczywiście złapać kondycję meczową po tak długim urazie. Nie trenuje za to wciąż Kevin De Bruyne i w sumie nie pojedzie też na kolejną przerwę na repy. Nie wiemy, jak to w sumie odczytywać, czy on będzie gotowy serio dopiero na kolejkę numer dwanaście, czy po prostu w związku z tym, że ostatnio ma tyle urazów, to gdzieś tam tą kolejną przerwę na repy też mu oszczędzą. Do składu Tottenhamu wracają Son i Richarlison, obydwaj trenują, w sensie Richarlison raczej do składu, jeśli chodzi o wyjściową jedenastkę, nie wróci, no ale to, że trenuje w pełni z drużyną, warto odnotować. Też nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o Johnsona, także wszystko w porządku. Do treningu wrócił też Wissa. Dużo wcześniej niż się spodziewaliśmy, ale Thomas Frank nie wie, czy włączył już go do kadry meczowej na to najbliższe spotkanie. Niemniej ten kalendarz, jeśli chodzi o Brentford, wciąż jest dobry, a Wissa miał świetny start sezonu, także jak najbardziej e, trzeba to monitorować. Co do jednak jeszcze takich informacji, to warto odnotować, że po prostu przerwa na repy to jest okres takich, załóżmy, fake kontuzji, e, czyli lepiej sobie usiąść, obserwować i nie wszystko wymaga reakcji. Raczej te wszystkie urazy typu Saka, Havertz nie powinny być poważne, w ogóle nie powinno ich być, w sensie jeśli chodzi o przeszkodzenie nam w kolejce numer osiem. I co warto jeszcze notować, to pierwszych dwóch graczy banuje za żółte kartki, Fofana i Cucurella, czyli potencjalnie są to świetne informacje dla, dla jakiegoś Salaha czy Diaza, a blisko zawieszenia są Lukic czy Mainoo, a po trzy kartki z takich bardziej kluczowych opcji mają Ait-Nouri, Palmer i Burn, czyli warto o tym pamiętać. Przejdźmy zatem teraz do statów drużynowych, jeśli chodzi o pierwsze siedem kolejek sezonu. Może zaczniemy sobie od liczb ofensywnych i tutaj jak na razie Tottenham bryluje w statystyce non-penalty expected goals w tym sezonie. Drugi mamy Arsenal, ale Arsenal te swoje dwa świetne wyniki wyśrubował ostatnio w tych meczach z Leicester i Southampton u siebie. Wcześniej nie było tak kolorowo. Jeśli chodzi o takie stałe drużyny, no to Liverpool w całym sezonie wygląda dobrze, jeśli chodzi o ofensywę. Słabszy mecz przydarzył się w kolejce numer cztery i to, było, to był mecz z Forest. To samo powiem o Chelsea. Chelsea też raczej równo dobrze gra w ofensywie, czyli są, takie ofensy, są to takie ofensywy, którym na pewno możemy ufać. City wiadomo też. I co jeszcze warto odnotować, to też Bournemouth wygląda wciąż bardzo dobrze, jeśli chodzi o non-penalty expected goals. Wcale nie wygląda to dobrze, jeśli chodzi o gole, w sensie gorzej na pewno wygląda to, jeśli chodzi o gole. To samo powiemy o Manchester United, ale gdzieś tam z przodu mogą się potencjalnie podobać. Wysoko też na przykład Fulham z Brentford i Aston Villa. W sensie Aston Villa bym pomyślał, że jest wyżej, ale te ostatnie dwa spotkania, jeśli chodzi o ich szanse ofensywne, nie były wcale aż tak dobre. Na szarym końcu Leicester, Ipswich i Wolverhampton i w sumie chyba to nikogo nie dziwi. Te najgorsze ofensywy to są właściwie Ipswich i Leicester. One rzadko notują powyżej jednej oczekiwanej bramki na spotkanie. Przejdźmy zatem do defensyw.
E, tutaj pierwszy mamy Liverpool, niekwestionowany lider w każdym calu. Oni tak naprawdę tylko w jednym spotkaniu w kolejce numer trzy mieli powyżej jednej oczekiwanej bramki straconej. Te liczby wyglądają naprawdę, naprawdę git. Na drugim miejscu trochę bardziej nieoczekiwanie Aston Villa, szczególnie gdybyśmy sobie przejęli gdzieś tam okres od kolejki numer trzy, te ich e, granie, ta ich gra defensywna wygląda spoko, w sensie ja bym nie powiedział, że gra wygląda spoko, a bardziej e, to, że nie dopuszczają do sytuacji. Jakoś nie czuję spokoju, gdybym, gdybym miał obrońcę Aston Villa, nie czułbym spokoju, no ale po prostu nie dopuszczają do tak dobrych sytuacji, więc jest to warte odnotowania. E, Spurs też mają całkiem dobry okres, są na trzecim miejscu i w tym sezonie zanotowali już cztery mecze, gdy ten ich współczynnik oczekiwanych goli straconych był poniżej jednego. Dalej mamy City, Arsenal, Fulham. Fulham też wygląda bardzo dobrze w defensywie, a warto odnotować fakt, że teraz wchodzą na jeden z lepszych kalendarzy i czy obrońcy, czy napastnicy, czy nawet pomocnicy też mogą się jacyś zdarzyć, czy Adama Traore, czy Smith Rowe będą wchodzić na nasze radary. Dalej Forest, Chelsea, a na szarym końcu mamy ponownie Ipswich oraz Leicester oraz Wilki, więc w sumie to są takie trzy drużyny plus Southampton, w które najbardziej będziemy celować, jeśli chodzi czy o czyste konta swoich zawodników, których mamy, czy o punkty ofensywne zawodników, których posiadamy. Więc drużyny kończymy, czy coś tu jeszcze mamy? Tak, drużyny kończymy, przechodzimy do zawodników. Jeśli chodzi o expected points, to w tym, w tym sezonie najlepiej wypada Salah, później mamy Palmera, Haalanda, Palmera, Jacksona, Havertza, Sakę, Watkinsa, Diaza i to jest taka ścisła topka. W sumie są to gracze, którzy raczej równo notują te punkty, nie, nie, nie jest tak, że gdzieś tam w jednym meczu mieli, mieli oczekiwanych punktów dwadzieścia, a później trzy spotkania, gdy mieli po dwa, więc są to na pewno wszystkie takie bardziej rzetelne opcje. Co warto jeszcze tutaj pokazać, to ewentualnie gdzieś tam korelację punktów i expected points. I najwięcej, najwięcej punktów względem tego, jakie mieli liczby, wykręcił nam Kovacic, drugiego mamy Onanę, McNeila, Dalota, Madueke, więc w sumie z takich bardziej opcji, które mamy w składach, tutaj nikogo nie ma, ewentualnie może McNeil. E, niżej mamy Mbeumo, Palmera i Haalanda, którzy gdzieś tam kręcili tych punktów więcej niż teoretycznie powinni. E, przejdźmy zatem sobie jeszcze do graczy, którzy zrobili mniej punktów. To pierwszego mamy Taverniera, ale drugiego i trzeciego mamy już graczy takich bardziej znanych, czyli Eze i Bruno Fernandes. Tutaj posiadacze mogą mówić o pewnej dozie pecha. No i przejdźmy jeszcze do graczy, którzy kosztują mniej, czyli jakie punkty kręcili gracze, którzy kosztują siedem milionów i mniej. No to względem takiego dochodzenia do sytuacji pierwszego mamy Mitomę, czy kreowania również, bo expected points to jest łączenie wszystkich takich współczynników. Bardzo fajny algorytm, taki poglądowo mi się wydaje, że jeden z lepszych, jeśli chodzi o to, jakie zagrożenie, zagrożenie tworzy i w jakim zagrożeniu bierze dany zawodnik. Pierwszego mamy Mitomę, drugiego mamy Adama Traore. Adama Traore jest bardzo groźny w tym sezonie, ze skutecznością jest trochę gorzej, co widzieliśmy też właśnie w tym, że On był bardzo wysoko, jeśli chodzi o różnicę między punktami i oczekiwanymi punktami. No ale jest jak jest, no kosztuje tam pięć, pięć jeden czy coś i Adam, ostatnio gadałem z nim właśnie podczas Form or Not i jest jedną z opcji, którą rozważa do składu, nie dlatego, że, go, że ją chce oczywiście, tylko dlatego, że jest chyba najlepszym graczem, który mieści, mieści się w budżecie, który by ewentualnie posiadał. Także co do graczy, którzy tutaj kosztują siedem milionów i mniej, to mamy też wysoko zaznanych opcji jak Johnson, Raul czy Kulusevski, a gdybyśmy sobie zawęzili ten zakres spotkań i na przykład dali ostatnie cztery kolejki, czyli od kolejki numer cztery, to pierwszego już mamy na przykład Raula, drugiego mamy Adamę, trzeciego Johnsona, Kulusevskiego, czyli takie bardziej znane nazwiska i też o takich, których się mówi i myślę, że nie bez kozery po prostu o nich się mówi. Na szybko jeszcze, jeśli chodzi o staty zawodników, przelecimy sobie łącznie staty w ostatnich czterech kolejkach według Fantasy Football Hub. Zachęcam do, do zarejestrowania się z naszego linku. Jeśli chodzi o punkty, w ostatnich czterech meczach najwięcej punktów zdobył Wat-, Palmer, drugiego mamy Watkinsa, trzeciego mamy McNeila, czwarty jest co ciekawe Onana, na piątym miejscu mamy Sancheza, Sakę, Raula. O Raulu też powiem trochę później, bardzo fajny kalendarz, bardzo dobra forma, więc czemu o nim by nie mówić. Jeśli chodzi o oczekiwane punkty, najwyżej wypadał Palmer, drugiego mieliśmy Solanki. Posiadacze Solanki mogą mówić o pewnym pechu, czy też o tym, że po prostu zawodnik był nieskuteczny, bo skoro miał siedem setek, miał expected goals ponad trzy, a zdobył dwie bramki, to, bramki to też trzeba mówić o nieskuteczności, a, a nie, nie tylko o pechu. Więc liczę, liczę, że ta karta się odwróci, bo jednak Solanki e, moim zdaniem jest świetną opcją i mam go w składzie i bardzo bym chciał, żeby te punkty w końcu przyszły. Dalej mamy Havertza. Havertz też e, gdzieś tam był za tymi oczekiwanymi punktami, czyli nie wykorzystał tyle sytuacji, ile miał. No i to też w sumie widzieliśmy ostatnio w tych meczach Le- z Leicester czy ze Świętymi. E, tam ostate-, ostatecznie te punkty skapnęły mu, e, szczególnie w tym meczu, to było z Leicester chyba, gdy e, tam piłka od piszczela mu się odbiła na, na, na pierwszym metrze, e, gdzieś na pierwszym czy tam drugim, trzecim, bardzo blisko bramki w każdym wypadku, gdy była już dziewięćdziesiąta czwarta minuta, e, więc te punkty i tak były, można powiedzieć, dość szczęśliwe. W każdym wypadku Havertz wciąż dochodzi do groźnych sytuacji. Dalej mamy Salaha, Mbeumo, Gordona, Johnsona, czyli też bardziej takie znane opcje. Co do kreatywności, tutaj bryluje na pewno Bukayo Saka. Bukayo Saka w ostatnich czterech meczach miał cztery asysty i wykreował aż dziesięć setek. No tutaj odjechał konkurencji, trzeba szczerze powiedzieć, czy, czy jeśli chodzi o oczekiwane asysty, czy właśnie te wykreowane setki, bo wykreował dziesięć setek, a na drugim miejscu mamy Palmera, który wykreował pięć. Palmer za to dużo lepiej wyglądał, jeśli chodzi o dochodzenie do tych, do tych dużych okazji, ponieważ miał ich sześć, podczas gdy Bukayo Saka nie miał żadnej setki w ostatnich czterech meczach, a jak na mecze z Leicester i Świętymi, czyli dwa z tych czterech przynajmniej, no to myślę, że oczekiwa-, oczekiwalibyśmy trochę więcej, szczególnie że te jego oczekiwane gole wynosiły zero sześćdziesiąt pięć, czyli trzeba umówić się, że bardzo nisko, szczególnie, szczególnie gdy porównamy sobie z takim Palmerem, który miał dwa przecinek osiem. Także zobaczmy sobie jeszcze na zagrożenie wśród zawodników, no to pierwszego mieliśmy Havertza, drugi Solanki, trzeci Palmer, czwarty Haaland, piąty Jackson.
I to są takie, mi się wydaje, kluczowe nazwiska. Mamy je w składach, więc tutaj nie będę Ameryki jakiejś odkrywał, czy, czego bym nie powiedział, więc przejdźmy sobie może do, na krótko do dyskusji o zawodnikach premium, bo tutaj wciąż są tacy gracze jak Salah, Palmer, Saka, gdzieś tam na radary wchodzą Son, Foden, jest też Haaland, jeśli chodzi o napastników, ale Haalanda w sumie nie biorę pod uwagę w tej dyskusji, ponieważ po pierwsze jest napastnikiem, a po drugie, jeśli chodzi o najbliższe cztery kolejki, ma zdecydowanie najlepszy kalendarz, więc po prostu wydaje się, że jest takim teoretycznie must have, oczywiście można grać bez niego, ale myślę, że w tych dwóch meczach kolejnych, czyli z Wilkami i Świętymi, jest najlepszą opaską i raczej nawet nie przejdzie, nie przejdzie mi przez głowę, żeby kombinować, ale zobaczymy. Także co do takich graczy, nad którymi ewentualnie musimy się jeszcze zastanawiać, czyli wybierać bardziej, a nie zastanawiać, to mamy Salaha. Salah to jest gracz, którego oczywiście wciąż musimy mieć w, swoi, w swoich głowach, ponieważ w tym sezonie miał najwięcej dwucyfrówek, aż cztery. No i ten kalendarz pod kątem ofensywnym wciąż nie wygląda oczywiście źle. Teraz są te mecze z Chelsea, Arsenalem, ale między kolejką numer dziesięć a dwanaście są dobre mecze z Brighton, Aston Villą czy Southampton. Co jednak warto odnotować, to oczywiście fakt, że będzie też Liga Mistrzów i tak naprawdę do końca roku Liverpool będzie grał co trzy cztery dni, a te ich najbliższe mecze w Lidze Mistrzów są dość ciężkie, czyli z Lipskiem, Bayerem Leverkusen oraz Realem. Także generalnie jeśli chodzi o Liverpool, trochę im ten kalendarz się oczywiście pogorszy. Co do Bukayo Saki, to tutaj niby nie jest tak eksplozywny, a na trzy zielone mecze w tym sezonie, czyli z Southampton, Leicester oraz z Wilkami, no jednak dawał te punkty, ro- robił średnio prawie dziesięć punktów na spotkanie, więc nie było wcale tak źle, choć warto odnotować fakt, że gdy nie ma Odegaarda, on bardziej przejmuje rolę tego kreatora, co widzimy właśnie po współczynnikach expected assist, że gdzieś tam bardziej uczestniczył w tej kreacji niż w zagrożeniu, jeśli chodzi o strzały. Ja wolę zawodników, którzy uderzają niż kreują, więc e, oczywiście na mecz z Bournemouth jeszcze go zostawiam, ale później będę się zastanawiał, co z nim zrobić, tym bardziej, że mamy takiego gagatka jak Cole Palmer, który no już nam udowodnił w tym sezonie, czy w poprzednim, czy w ogóle od kiedy jest Chelsea tak naprawdę, że jest świetną opcją fantasy i nie ma po pierwsze europejskich pucharów, czyli nie zaprzątamy sobie głowy tak naprawdę niczym. No i też kręci te liczby od kiedy wskoczył do składu, jak już powiedziałem, bo on od drugiego października w poprzednim roku w trzydziestu sześciu meczach miał dwadzieścia osiem goli i osiemnaście asyst, a jego cena łącznie wzrosła aż o prawie sześć milionów, robi średnio ponad osiem punktów na spotkanie, no ale akurat z Liverpoolem, z którymi gra teraz w kolejce numer osiem, nie zapisał żadnych punktów i Chelsea grała też, pamiętam, w finale, to było Pucharu Ligi i on tam wtedy zagrał sto dwadzieścia minut i też nie zdobył bramki i asysty, więc można się łudzić, że jeszcze teraz aż tak nie pokara, więc szczerze powiedziawszy, jeśli chciałbym wymieniać, kupić Palmera i wymieniać Salaha czy Sakę, właśnie by sfinansować sobie tego gracza, to nie robiłbym tego w tej kolejce, bo i Salah, który grał u siebie z Chelsea, no to umówmy się, że Liverpool jest bardziej taką rzetelną drużyną i grał u siebie, czyli teoretycznie Salah powinien mieć łatwiej o punkty. No i Saka, który gra z Bournemouth, ma teraz łatwiejsze spotkanie, więc e, tak, Palmera będę chciał kupić, być prawdopodobnie już na kolejkę numer dziewięć, tutaj to będzie mecz z Newcastle, później United, więc te, te mecze już nie wyglądają wcale tak źle.
No ale na ten, na ten Liverpool sobie jeszcze odpuszczę. Zobaczymy, co będzie dalej. Prawdopodobnie odpuszczę, bo wiadomo, niezbadane są wyroki bogów Fantasy Premier League, więc zobaczymy. Ciekawą opcją jest też Foden. Foden w ogóle wjeżdża na peron, widzę gdzieś tam, jeśli chodzi o wszelkie składy Fantasy Premier League. Na Twitterze bardzo często się pojawia. No i też to był gracz, który był jednym z najlepszych w poprzednim sezonie, bo miał dziewiętnaście goli i osiemnaście asyst. I kalendarz wygląda bardzo spoko, ponieważ są to teraz e, Wilki, później jest Southampton, Bournemouth, Brighton i też ten mecz ze Spurs u siebie wcale nie musi być taki ciężki. Także przy tym też, że, że zakładamy, że nie będzie Kevina De Bruyne, naprawdę wygląda to spoko i będzie grał w tej bardziej centralnej, centralnej roli, można powiedzieć, że nawet w fałszywej dziewiątce. No ale nie wiem, czy się w tym, czy się w tym momencie nie kończą argumenty za, jeśli chodzi o Fodena, bo mi osobiście w tym sezonie Foden się nie podoba. Nie widziałem żadnego meczu, w którym bym powiedział, że ma ten swój błysk. Niby to się wydarzyło ze Slovanem Bratysława. Miał tam wtedy chyba dwa gole, albo gola plus asystę, czy coś takiego. No ale to nie jest taki rywal, z którymi chcielibyśmy się porównywać, a, porównywać, ale z drugiej strony teraz są mecze z Wilkami i Southampton i to też nie są rywale z najwyższej półki, jak już mówiłem, są to takie drużyny, te dwóch z czterech, w których bym celował, więc tu mamy argument ewentualnie jeszcze za, mimo wszystko, choć ja podkreślam, że w sensie ja nie lubię zawodników kupować, którzy nie mają formy, że gdzieś tam kupować pod to, że mają fajne mecze, bo kiedyś coś tam robili i tak dalej. No a co więcej, nie ma też Rodrigo, a to oczywiście wpływa na całą drużynę City. Jeśli chodzi o ostatnie cztery mecze, oni byli dopiero dwunastą drużyną ligi, jeśli chodzi o stworzenie setek i mieli w sumie ich tyle samo co Ipswich, także ta gra ofensywna nie układała się ostatnio tak dobrze. Także dla mnie taką kwintesencją przemyśleń, jeśli chodzi o ewentualne kupno Fodena, to jest kogo ewentualnie byśmy chcieli wymienić w związku z tym, bo jeśli byłby to Saka, Salah czy Palmer, dla mnie jest to taka chyba jednak strefa no-go i nie, nie poszedłbym w to absolutnie, bo mamy za dużo ryzyka, jeśli chodzi o mm, Phila Fodena, ale już z jakimś Bruno czy Diazem mógłbym właśnie ryzykować, ale podkreślam ryzykować, bo Foden w aktualnej dyspozycji moim zdaniem nie jest warty tych dziewięć przecinek dwa, e, ponieważ nie pokazał jeszcze nic tak naprawdę dobrego, czy w meczach z Newcastle, gdy, gdy, gdy pojawił się na boisku, gdy już, mówi, gdy już był po tym meczu właśnie ze Slovanem Bratysława, że niby zagrał tam dobrze, no to wszedł i zagrał, no, trzeba powiedzieć, że fatalnie. No i w tym meczu z Fulham też nie wypadł dobrze, a w przerwie na repy, w tym meczu z Grecją też nie oglądałem tego meczu, to mówię otwarcie, że nie oglądałem meczu Anglia-Grecja, ale czytałem komentarze, że tam naprawdę on nie miał ani uderzenia, ani wykreowanej okazji, ani udanego driblingu nawet, ani udanego dośrodkowania i generalnie raczej oceny nie były najwyższe, jeśli chodzi o to spotkanie, więc no powiem szczerze, że gdzieś tam chyba bym wolał, jeśli chciałbym wziąć kogoś z City na te dwa mecze z Wilkami i Southampton, to nie wiem, czy bym nie wolał wziąć jakiegoś Bernardo czy Gündogana, którzy też mogą zdobyć punkty, też jakieś punkty z pańskiego stołu mogą im spaść, a jednak kosztują trzy miliony mniej i gdzieś tam nie będą tak wpływać na nasz budżet, ale dobrze, dajcie znać, co myślicie o tym Fodenie, czy, czy też macie jakieś podobne przemyślenia, czy będziecie go brali, czy nie. A ja przechodzę dalej, przechodzę do Trenta, tak raz dwa tylko, bo To jest zawodnik, nad którym będę się zastanawiał, czy go sprzedać. E, raczej będę go sprzedawał, choć za bardzo nie ma kogo kupić i to jest chyba najgorsze w tym wszystkim. Generalnie Liverpool to najlepsza defensywa całej ligi. E, dwie bramki stracili tylko w tym sezonie i idąc tym tempem pobiliby rekord Chelsea z tego sezonu dwa cztery dwa pięć, gdy stracili piętnaście goli. Idąc tym tempem teraz straciliby w tym sezonie tylko jedenaście trafień, ale no wiadomo, że jest to niemożliwe. No i też ten, ten terminarz był łaskawy, jak też mówiłem w odcinku z Adamem Former Not, że w, jeśli chodzi o tych, tych wszystkich rywali, których aktualnie, aktualnie mieli, czyli Ipswich, Brentford, United, Forest, Bournemouth, Wilki, Crystal Palace, to tak naprawdę z pierwszej dziesiątki aktualnie tabeli Premier League mieli tylko Forest i jeszcze ten mecz przegrali. Więc y, oczywiście nie umniejsza to w, w żadnym wypadku Liverpoolu, bo jest to na pewno jedna z trzech minimum najlepszych drużyn w tym sezonie. No ale też warto pamiętać, że aż dwadzieścia punktów z tych czterdziestu jeden Trenta przyszło z samych czystych kont, a teraz nie będzie Alissona, e, czyli wiadomo, jest to zawsze gorzej, jeśli gra teoretycznie zmiennik. Kelleher wcale nie jest, nie jest złym bramkarzem, ale też nie jest aż tak pewnym, jest trochę elektryczny czasami i ma różne momenty, moim zdaniem. No i generalnie jeśli chodzi o Liverpool, to warto notować, że oni przyjęli w tym, w tym sezonie najmniej strzałów na własną bramkę, Alisson dostał ich tylko siedemnaście, więc, e, faktycznie gdzieś tam, mm, ta jakość rywali mogła wpływać. Więc, e, co do Trenta, wydaje mi się, że na te dwa mecze z Chelsea, Arsenalem na pewno ciężko trzymać takiego zawodnika, no ale też dalej ten kalendarz nie jest, nie jest wcale aż tak dobry, ponieważ mamy mecze z Brighton, Aston Villą, Southampton, City, e, Newcastle, no i też nawet te mecze z Brighton i Aston Villą nie wyglądają jak takie spotkania, gdzie będzie łatwo o czyste konta. I w sumie, szczerze powiedziawszy, do kolejki numer czternaście, jeśli będą dwa czyste konta od, od Liverpoolu, to myślę, że będzie to taka uczciwa, e, wartość, choć wiadomo, że, e, ta drużyna prezentowała się dobrze na razie w tym sezonie w defensywie, najlepiej, co mówiłem na początku, więc, e, jestem też ciekawy, jak to będzie, jak, jak, jak to będzie wyglądało w tych meczach z, teoretycz-, z teoretycznie gorszymi rywalami. Więc co do Trenta, ta cena po prostu jest duża i to jest jego największy minus. Zobaczymy, co z nim będziecie robić, co z nim będziemy robić. Ja osobiście wolałbym go sprzedać, ale, ale nie mam za bardzo kogo kupić i to jest, e, jedyna rzecz, która broni Trenta w tym momencie. Przejdźmy na koniec do różnic, a w sumie nie na, nie na koniec, ale tak już prawie. Czyli zaproponuję trzech graczy, których ewentualnie mógłbym polecić takich bardziej poza szablonem. W sensie Johnson już prawie to jest może nie szablon, ale o dwóch kolejach mówi się o nim dość dużo, więc, e, to takie pół oszukałem tutaj. No ale dobra, Rico Lewis w sumie tak samo mógłbym <laughs> powiedzieć, że też już jakiś czas się o nim mówi. Więc, e, co do Rico Lewisa, to wydaje się, że ten skład jest w miarę ugruntowany. E, w miarę to jest kluczowe słowo. No ale generalnie jeśli chodzi o wszystkie rozgrywki w tym sezonie, czyli też liczymy puchary, liczymy Ligę Mistrzów, to w pierwszej jedenastce nie wyszedł tylko raz, było to w meczu z Arsenalem. Więc, e, są to na pewno dobre wieści, tym bardziej, że gra wysoko. No i też gra w defensywie City, która teoretycznie, e, zawsze jest mocna, a praktycznie traci gole, więc, e, to takie plus i minus tutaj by-, byśmy, byśmy wyciągnęli z tego wszystkiego. No ale największy plus to jest tak naprawdę kalendarz, czyli te mecze z Wi-, Wilkami, Southampton, Bournemouth i Brighton.
No i też cena, bo nie będzie nas boleć, jeśli czyste konto traci obrońca, który kosztuje cztery siedem, a alternatywą, żeby kupić kogoś innego jest, nie wiem, Leif Davis czy inni gracze. No, bardziej by bolało, gdyby, gdy tracimy tą kontę, to, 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 to czyste konto od na przykład takiego Gvardiola, więc tym się sugeruję. E, ciężki jest wybór, jeśli, jeśli chodzi o obrońców na tę kolejkę, więc myślę, że poszedłbym w Luisa, jeśli kogoś bym potrzebował na gwałt. A od kolejki numer dziewięć jednak chyba byłby to Ait Nouri lub któryś z obrońców Fulham. E, Brennan Johnson, jeśli chodzi o pomocnika, bo tutaj proponuję obrońcę, pomocnika i napastnika, jeśli ktoś nie odnotował tego jeszcze. No tutaj passa jest imponująca, bo on strzelał gole we wszystkich rozgrywkach w ostatnich siedmiu meczach i to nie było tak, że grał zawsze po dziewięćdziesiąt czy tam chociażby siedemdziesiąt minut, bo on tam też wchodzi z ławki, więc średnio dawał trafienie w tych ostatnich siedmiu meczach w mniej niż pięćdziesiąt minut. Kręci liczby i twarde, czyli te gole, punkty i miękkie, czyli jakieś tam oczekiwane asysty, dochodzenia do setek i tak dalej, i tak dalej. Jego drużyna atakuje świetnie, więc w tej cenie naprawdę nie oczek-, nie oczekujemy więcej. Jest też Kulusevski, ale Kulusevski boiskowo podoba mi się lepiej, ale to jest znowu taki dylemat, jak mówiłem, z, z Saką czy Palmerem, że po prostu ja wolę zawodników, którzy są bardziej bezpośredni, bardziej atakują, niż kreują tę sytuację. No i tutaj mamy taki dylemat i w tym wypadku tym zawodnikiem, który jest bardziej bezpośredni, jest Brennan Johnson. Bezpośredni jest też ostatnio Raul Jimenez. Tak można sobie powiedzieć, że guess who is back, ponieważ w ostatnich czterech meczach miał trzy gole plus asystę, a podczas przerwy na repy miał jeszcze bramkę i asystę w meczu z U S A. E, także można powiedzieć, że się rozkręca i Fulham też się rozkręca, ponieważ w ostatnich czterech meczach byli czwartą drużyną, jeśli chodzi o expected goals. Mają też bardzo dobry kalendarz, nie tylko jeśli, jeśli chodzi o kolejne cztery mecze. W ogóle przyspieszyłem dzisiaj jakoś bardzo. Wróciłem do swojego starego stylu, bo ostatnio chyba tak mówiłem bardziej stonowanie, a teraz się złapałem za tym, że znowu leciałem tak bardzo szybko, ale w sumie czas nas goni oczywiście. E, także kalendarz jest bardzo dobry, solidna drużyna, e, nie wiadomo co z karnymi. Ostatnio wykonywał rzut karny, ale później Marco Silva po meczu się wykręcał, że Andreas Pereira też się może wykonywać, także zobaczymy co, to, co tutaj będzie. No i też cena, e, bo jeśli chodzi o cenę, no to kosztuje pięć sześć i tak naprawdę nas e, nie boli i, i tylko mógłby rywalizować moim zdaniem z Woodem aktualnie Raul Jimenez, jeśli, jeśli chodzi o miejsce na trzeci slot ataku. Bo na przykład mm, mamy Delapa, mamy Vardy'ego, mamy Domin-, Dominika Calverta-Lewina, gdzie powiemy, że te argumenty załóżmy, że są, e, zbliżone do Jimeneza, czyli cena, niezła forma, dobry kalendarz, ale przychodzi ten argument drużyny, że jednak Fulham jest taką drużyną, której najbardziej teoretycznie możemy zaufać, no i dlatego mi się Ji-, Jimenez potencjalnie podoba. W ostatnich cztery, czterech meczach miał udział w aż siedmiu setkach, więc są to naprawdę dobre liczby, czternaście uderzeń, sześć wykreowanych okazji, więc, e, może się podobać po prostu Jimenez, a jeśli ktoś chce się jeszcze bardziej zachęcić, to odpalcie sobie bramkę, którą właśnie zdobył w tym meczu ze Stanami. Tam był rzut wolny chyba z trzydziestu metrów, coś takiego, pięknie przymierzył. Nawet, nawet jeśli ktoś się nie zastan-, nie zastanawia, czy nie potrzebuje napastnika, to po prostu warto zobaczyć to uderzenie, bo było naprawdę bardzo fajne. Przejdźmy teraz do kapitana. I co do kapitana, to tutaj myślę, że jest to jedna z najłatwiejszych kolejek w tym sezonie, jeśli chodzi o wybór tej opaski, ponieważ mamy Haalanda, który w tym sezonie nie wiem ile miał, ma goli, chyba dziesięć, coś takiego.
W ostatnich czterech meczach wprawdzie miał tylko trzy trafienia, więc nie było już tak dobrze. Mm, oddał dwadzieścia jeden uderzeń, ale tych jakościowych nie było wcale tak dużo, ponieważ miał tylko trzy setki. No ale generalnie takim największym argumentem chyba jest to, że zagra na najbardziej, najbardziej najgorszą drużynę z tej, z tej trójki, którą tutaj zaproponowałem, czyli Haaland, Salah, Solanki, ponieważ zagra na Wilki, a Wilki w ostatnich czterech meczach straciły dwanaście goli, z oczekiwanych goli straconych dziewięć siedemdziesiąt. E, gdzieś tam jeśli chodzi o te oczekiwane gole stracone, no to e, rywale tych innych zawodników, czyli Salah i rywal, czyli Chelsea, tracili cztery czterdzieści, a Dominik Solanki i rywal, czyli West Ham United, tracili cztery dziewięćdziesiąt, czyli gdzieś tam dopuszczali do połowy groźnych sytuacji niż to robiła drużyna Wilków, więc no jest to dość duży argument, szczerze powiedziawszy, za tym, żeby pójść w tego Haalanda, który jednak wciąż może odpalić tą formę Terminatora. E, widzę, że tutaj chyba na planszy jest napisane, że z Wilkami u siebie, a to jest chyba mecz na wyjeździe, jeśli dobrze kojarzę, także tutaj tak, jest na wyjeździe, więc warto to jeszcze odnotować, ale myślę, że szablonowo typowo będzie Haaland i też nawet tacy gracze jak ja, którzy lubią ryzykować, raczej nie będą tutaj szli w, w inne strony. Solanki też może być potencjalnie spoko opcją. W ogóle ktoś ze Spurs może być świetną opcją, ponieważ oni grają bardzo dobrze ofensywnie, też szczególnie w meczach u siebie, więc jeśli, jeśli miałbym kogoś brać innego, to chyba właśnie kogoś ze Spurs, ewentualnie właśnie Salah, bo Chelsea będzie osłabiona właśnie brakiem Cucurelli czy Fofany, choć Renato Veiga, który gra na lewej stronie, też naprawdę prezentuje się na razie bardzo dobrze, więc gdzieś tam ta strona Salaha będzie bardzo, bardzo dobrze pokryta. Myślę, że to podobny poziom nawet do Cucurelli, więc przejdźmy na koniec jeszcze do mojego składu, jakie ja tutaj ewentualnie rozważam ruchy na najbliższe rundy, także przechodzimy sobie tutaj. Jeśli chodzi o mój skład, to jeśli bym, nie tutaj, <laughs> jeśli chodzi o mój skład, to na, na pewno jeśli bym nie robił żadnych transferów, to skład by wyglądał tak, czyli po prostu na, na ławce posadziłbym sobie Semenyo, a w składzie wyszedłbym Mbeumo, Saka, Rogers oraz Luis Diaz, jeśli, jeśli chodzi o pomoc. W ataku Wood, Haaland, Solanki, w obronie Lewis, Alexander Arnold i Gabriel, ale myślę, że jakiś transfer zrobię. Najbardziej w głowie mi leży jednak chyba wyrzucenie tego Lucho Diaza, bo po prostu on będzie rotowany. Gdzieś tam do końca roku Liverpool będzie grał co trzy cztery dni, no i Gakpo też przede wszystkim jest w bardzo dobrej dyspozycji, więc nie ma jakby problemu w głowie Slota, żeby sobie posadzić takiego Lucho Diaza, gdy masz gracza jak Gakpo, który jest w świetnej dyspozycji. Więc to jest taki moim zdaniem główny argument za tym, że jednak tego Diaza może bym sprzedał. Wiem, że to głupie i wiem, że po prostu rzuciłem się na punkty, później punktów nie było i teraz nie ma punktów, to, to, to z niego wychodzę, no ale po prostu i ten kalendarz jest gorszy i no i przede wszystkim nie da punktów, nie, nie ma co się oszukiwać, to są, to są te, te wyznaczniki w naszych głowach najczęściej, no i też po prostu te minuty długoterminowe nie wiadomo czy będą pewne, a mamy inne opcje, mamy Johnsona, mogę wziąć Palmera, jeśli chciałbym wziąć Palmera teraz, to byłoby to szczerze powiedziawszy dość ciężkie, ponieważ jeśli chciałbym za, za Arnolda zrobić transfer, to obrońca za cztery dwa nie ma z dobrych. Za cztery trzy miałbym już Andersena z Fulham, więc wtedy byłoby na pewno dużo łatwiej, a robić minus cztery nie wiem, czy mi się opłaca, więc szczerze powiedziawszy nie wiem, czy sobie odpuszczę tak, taki transfer w tej kolejce, więc prawdopodobnie, jeśli będę robił transfer w tej kolejce, to wezmę kogoś ze Spurs, właśnie raczej Brennana Johnsona. Więc tak pra- prawdopodobnie będą wyglądać moje ruchy. Na kolejkę numer dziewięć na pewno będę chciał zmieścić Palmera i właśnie nawet mógłbym to zrobić na przykład za Bukayo Sakę też jednym transferem, więc ten, ten ruch z Johnsonem potencjalnie mi się podoba. Zobaczymy, co się wydarzy, zobaczymy, co będzie podczas Deadline Live, który wystartuje jutro o godzinie jedenastej. Zapraszam Was serdecznie. Jeśli lubicie moje materiały, stawcie łapkę w górę i do zobaczenia jutro podczas Deadline Live, a z której minie to życzę zielonych strzałek. Siemano, na razie.